Rozdział pierwszy i ostatni pod tytułem Jak siedzieć?
Motto na dziś.
Wśród znaków drogowych najwyraźniej brakuje mi jednego. Zakazu siedzenia. Siedzieć czy nie siedzieć? Oto jest pytanie.
Siedzisz na dworcu w Kansas City,
Oczywiście siedzenie na dworcu to temat nie wchodzący w zakres naszych zainteresowań. W tej audycji interesuje nas pytanie natury zasadniczej. Jak siedzieć? Zanim jednak odpowiemy na pytanie postawione w tytule dzisiejszego wykładu, wyjaśnijmy, od czego należy siedzenie zaczynać.
Gdy sobie piwko golnę z rana w barze smakosz, to słowa lubię wolne intonację taką.
Nie no, oczywiście, piwko nie jest dostatecznym argumentem pozwalającym sądowi przydzielić nam odpowiednie do zasług lokum. Tu trzeba znacznie czegoś poważniejszego.
Pur si muove, a jednak się kręci, a jednak się kręci.
A więc kiedy już mamy zapewniony urzędowy dokument upoważniający nas do zajęcia pozycji siedzącej, stwierdzamy zupełnie szczerze.
Nie mam o to żalu.
Tak i tu już czas na kilka praktycznych porad odpowiadających na pytanie, jak siedzieć. Siedzenie należy zaczynać od y, odwiedzenia magazynu mundurowego w myśl zasady suknia zdobi człowieka, a więc magazyn.
Tu się obsprawi nawet lord. Tu masz pepegi i maść na piegi. Wszystko legalne, prima sort.
Z kolei staramy się o przydział odpowiedniego lokum. Może się zdarzyć, że z powodu chwilowego przepełnienia nasze miejsce na łóżku zajęte jest przez kogoś innego. Nie należy się tym zrażać, nie należy się wycofywać, tylko z miejsca przedstawić konkretną propozycję.
Bierz bety z kozety i zjedz mi z oczu, bo jak cię pogonię, to z kapci wyskoczysz, gamoniu.
Rzeczą niezwykle ważną jest szybkie opanowanie języka, jakim posługują się zasiedziali tubylcy. Znajomość języka ułatwia bowiem nawiązanie kontaktów środowiskowych. Gdyby jednak trafiła nam się kawalerka, gdzie życie upływałoby nam w luksusowej samotności, należy starać się nawiązać kontakt z sąsiadem zza lewej albo prawej ściany. Przy czym, uwaga, nigdy inicjatywa nie należy do nas. Nie wiemy bowiem, czy z lewej lub prawej strony nie mieści się dyżurka obywatela oddziałowego. A więc, ażeby to sprawdzić, czekamy, aż zza ściany odezwie się nasz sąsiad przez delikatne pukanie. A wtedy oczywiście
Odpukaj pan, odpukaj pan, bo to pomaga, to nie blaga, to nie śmiech. Odpukaj pan, odpukaj pan.
każdy nowosiedzący jest nagabywany przez tubylców o to, skąd pochodzi. I tu uwaga. Bez względu na to, czy jesteśmy z Wólki, czy z Pcimia, z Garwolina, czy z Kosiatycza, odpowiedź może być tylko jedna. Jestem z Warszawy.
Bo chłopak z Warszawy jest fajny klawy, na niego liczyć możesz wciąż.
Mimo prawomocnego wyroku, będącego w większości wypadków urzędowym potwierdzeniem naszej niechęci do pracy, każdy siedzący jest usilnie nakłaniany do podjęcia takowej. Oczywiście nigdy nie ryzykujemy odmowy bezpośredniej, konsekwencje są zwykle raczej smutne. Załatwiamy sprawę dyplomatycznie.
Może kiedyś innym razem, dziś na razie nie. Dzisiaj głowa jest pod gazem, nie wie czego chce. Dziś się robią coraz krótsze, może jutro lub pojutrze, w każdym razie dzisiaj jeszcze nie.
Siedzenie wymaga na ogół końskiego zdrowia i wielu sił. Stąd konieczność korzystania z dodatkowych zakupów w miejscowej kantynie. Z tym jednak nie ma większych kłopotów.
Tu fucu nie ma, tu wszystko prima, słowo kupieckie skaż mnie Bóg.
Ogóry jak szczury, karliki jak byki, jabłuszka, cacuszka, najpierwsza klasa. O konie jak konie i szproty jak koty i śledzie, niedźwiedzie, pod basa jak w sam raz. Tu ma...
Siedzenie wymaga także spokojnej głowy, dlatego kontakty z ludźmi na wolności ograniczamy do niezbędnego minimum określonego dwoma talonami w roku, a wszelkie inne znajomości zrywamy lakonicznym stwierdzeniem.
Szkoda twoich łez, dziewczyno, wszystko ma swój kres. Dziewczyno, żar miłości szczezł, zostało tylko w szklankach wino.
Mimo przestrzegania na zasad naszego praktycznego poradnika jak siedzieć, może wam się zdarzyć sytuacja, w której z przyczyn od was zupełnie niezależnych będziecie musieli się na kilka dni rozstać z własnym materacem. Wtedy pomocna jest tylko filozoficzna uwaga.
Każdego coś gniecie, jest różnie na świecie, nic nie ma za darmo, prawidła znasz gry. Tak patrzę na ciebie i nie wiem, bo nie wiem, straciłeś, zyskałeś, tę prawdę znasz ty.
Być może, że po kilku latach siedzenia dojdziemy do wniosku, że mimo wszystko nie jest to najwygodniejsza pozycja życiowa. No cóż, dowodzi to tylko słabości naszego charakteru, która to słabość zostanie oczywiście zauważona przez otoczenie i odpowiednio skomentowana.
Zmieniłeś się, stary, i dobrze, mój stary, co było minęło i przyszło co jest. Poznałeś spraw parę,
Poznałem spraw parę. To lata, mój stary.
Wiadomo nie ten, a człowiek z latami. Wiadomo nie ten, nie ten, nie ten.